Siemano, z tej strony Fisher, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przechodzimy czwartą i zarazem piątą noc. O ile mi się to w ogóle uda. Prawdopodobnie, no, we FNAFie jeden udało mi się jakoś, ledwo. Muszę lepiej oszczędzać energię, latarkę, no dobra, e, continue, tak. Świe- a. W ostatnim odcinku jedyne, czego się dowiedzia- czego się dowiedziałam, to to, że Mangle ma duży ten. Szybko się przemieszcza. Dobra, no tak. E, nie wiem, czy go wyciszać, ale nie będę go. Ale wiem, że mnie możecie teraz słabiej słyszeć, ale
Oh, hello. Uh, hey there, night four. I told you you'd get the hang of it.
trudno.
Okay, so uh, just to update you, uh, there's been somewhat of an investigation going on.
Raz, dwa,
Uh, we may end up having to close for a few days.
z przodu ktoś jest.
I don't know. Uh, I want to emphasize, though, that it's really just a precaution.
Przyjaźnie. Raz, dwa, trzy.
Uh, Fazbear Entertainment denies any wrongdoing.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
These things happen sometimes. Um, it'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things, and I'll keep you posted.
No fajnie, Mangle.
Uh, just as a side note, though, uh, try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can.
Raz, dwa, trzy. Skupienia.
Uh, someone may have tampered with their facial recognition system.
Balloon Boy też. Trzy.
We're not sure. But the characters have been acting very unusual, almost aggressive towards the staff.
To fajnie. Raz, dwa, trzy.
They interact with the kids just fine, but when they encounter an adult, they just stare.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Uh, anyway, hang tight. It'll all pass. Good night.
dwunasta M już nie mam jednego paska. Świetnie, oszczędzę tę energię. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Po co ja tu świecę? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Raz, dobra. Trzy. Jeden, dwa, trzy. W ostatnim odcinku nie dostaliśmy żadnego jumpscare'a. Tak tutaj będzie tak fajnie. Trzy. Fajnie. Pewnie Foxy z przodu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, nie pierwsza jem, już dwa paski spadły. Dwa, trzy. Raz, trzy. Dobra, poszedł se, bo się zepsuła latarka. Dwa, trzy. Dobra, dlaczego? Coś było?
Ha, tylko mi music box spadł. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozdro, maska drewniana. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Latarka jest git. Dobra. Zrzucił mnie z kamer. Nienawidzę, jak on mnie zrzuca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Music box. Raz. O, Chica, elo. Zdążyłem na stówę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No idź. No fajnie się tą baterią marnuje. Raz, dwa, trzy. Elo. Raz, dwa, trzy. Raz, przeodwróć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to fajnie. No to zobaczymy, czy przeżyję. Wątpię. Dobra, było przeżyję. Raz, dwa, trzy, cztery. Music box. Ła, Chica. Zdążyłem, ale. To jest dobra, jest dobrze się trzyma, na stówę baterii mi starczy. Na sto procent mi starczy baterii. Co? O nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Music box. Raz, dwa, trzy. Potencjalny atak mangle był. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Ra, ra. No, tfu śmieciu! Foxy mnie zje. Dobra, Foxy. Elo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, kamera mi się. Tego nie ma? Nie jest.
Uuu, śmieciu. Angle. Dokładnie on. A, szło się domyśleć. I opchali mnie w kostium. Po prostu. No, continue. Ach, <laughs> była czwarta była, było dobrze, było dobrze, ja musiał, on musiał mnie pokonać. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wow! Raz, dwa, trzy. Przeżyję to. Jeden, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spam kontrolem. Spam, spamuję. Po prostu jak Xbox. Raz, dobra, cicho. Fajnie. Musimy Balloon Boya. Nie mam latarki. Dwa. Mam, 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 nie mam naprzód latarki, nawet jest. Wow! No. No to teraz tylko piąta noc. Nie, <laughs> to się nie uda. To się nie uda. Halo, marionetka. Czekaj. Nara! Ja się z tobą jakby nie, my się nie przyjaciółkujemy. Jesteś moim głównym problemem w tej grze. Muszę ciebie nakręcać. Chcesz wyjść. Uuu. Nara! It's me. It's me, Mario. Nie, to się nie uda. To się nie uda. Mm? E, tak. E, dobra. Raz, dwa, trzy. Jedyne co mówię, to liczę. Jedyne co mówię, to liczę. Raz,
Oh, oh, hey, good job, night five.
raz, dwa, trzy.
Um, hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay?
Dosłownie tej nocy nic nie będę mówił. I już ktoś.
Uh, from what I understand, the building is on lockdown. Uh, no one is allowed in or out, you know, especially concerning any previous employees.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Um, when we get it Sorted out, we may move you to the day shift.
cztery.
A position just became available.
Już pół spadło.
Uh, we don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it.
Dwa, trzy.
Uh, we're gonna try to contact the original restaurant owner.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Uh, I think the name of the place was Fredbear's Family Diner or something like that. It was closed for years, though.
Czy mówi coś o Fredbear's Family Diner, czy nie?
I doubt we'll be able to track anybody down.
Nie wiem. Raz, dwa, trzy.
Uh, so just get through one more night. Uh, hang in there. Good night.
Tu nic. Raz, dwa, trzy. Fajnie, mam gość, gościa z przodu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Music box. Raz, to. Raz, dwa, trzy. Dobra, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia. I ktoś z przodu. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie, music box. Ra no, Chica, oczywiście. Mm. Świetnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, koniec, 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 koniec. No. Jeszcze... Ja. No. A, tak. Game over, no. Ja chciałem jakąś już minigierkę, ej, ja chcę się odstresować jakby, ja chciałem zobaczyć. <laughs> To już mamy dwie śmierci? Czy jedną? Dwie. Jedna tutaj. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy. Czuję jakby, że to będzie to, że to będzie to. Świeciłem, mam nadzieję, że to... Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Świetnie. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy.
A. Piąta, nie. Dwa, trzy. Dlaczego? O, Chica. No. Raz, dwa. Chica zeszła w bok. A! Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. O, to i Freddy, to i Freddy może być jeszcze. Ła! Jumpscare! Ja mam takie coś kamery zawsze. Ła! Szybko! Easy boy. Znowu czerka. New. Nie, dobra, przegrałem. Easy boy. Nie, jeszcze nie zdążyłem. Albo może jak marionetka jest nisko, to może i tak się dzieje? Nie wiem. Dajcie mi grę, błagam. Kontynuuj. Chcę się wyczy... Nie. Że na tym odcinku przejdę tylko czwartą noc, to tak się nie może wydarzyć. Tym razem zabił mnie też Withered Bonnie. Trzy. Dobra, teraz nie muszę jeszcze kłaść maski, bo nikogo nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na pierwszy etapie dwa to nie muszę kłaść maski. Teraz jest lepiej się. Już też wępę trzeba. Git. Raz, dwa, trzy. Nosek zawsze przyda. Zawsze nosek coś pomoże. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To nie? Dwa i trzy. Co jest? Włączył mi się pasek. Windowsa kliknąłem zamiast kontrola. Dwa, trzy. Chica, dobra, jak tutaj Chica na środku, to jest git. Tutaj Chica i to chyba nie mogło być na środku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mogło w tej grze nie być tego Foxy'ego Ultra, to jest najgorszy. Niby ciągle trzeba świecić, nie? Dobra, to chyba pewnie. Skupienie. Dwa i trzy. On tu z przodu. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa i trzy. Tylko z przodu równa się dobrze. Mangle. Mangle. Raz, dwa, trzy, cztery. A, music box na wyczerpaniu. Raz, dwa i trzy. Świetnie. Foxy. A, fajnie, fajnie. No zaraz, czy ja to przeżyję, pytanie. O dziwo. Dwa, trzy, cztery. Dobra. To na pewno przeżyję. Nie! Daję sobie jedno, taki challenge. Mam dwadzieścia trzy minuty nagrywania. Nie wiem, jak wy macie filmu, ale jeżeli nie dotrze, jeżeli dotrze mi do czterdziestu, do czterdziestej minuty, to przegrałem challenge i będę, nie wiem, nie wiem, nie wiem, muszę zmyślić sobie jakąś karę. Może karę, karę, karę jakąś mocniejszą trochę. Mi dłużej niż te czterdzieści minut tego filmu, ale dobra. Próbujemy. Nie wiem, czy ja to przejdę, to jest...
Mam taki schemat i od razu kamery daję. Nie mogę dawać od razu kamer. Muszę robić tak. O. Muszę robić coś takiego, co zaraz, zaraz pokażę. Raz, dwa, trzy. Zawsze obracam się w tą stronę, gdzie jest Balloon Boy. I muszę czekać. Chwilkę. Chwilę chociaż muszę czekać. Raz, dwa i trzy. Raz. Było takie odczekanie, żeby nie było, bo wtedy od razu dałem kamery. Dwa i trzy. I pewnie to i bądź zaraz. Raz, dwa, trzy. Spamuję. To słyszeliście pewnie tak głośno, bo to był taki spam. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. No elo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No fajnie, Music Box się trzyma. Pokój. Ło! A, no to trzy. Dobra, Fryderyk mnie bije. Fryderyk mnie bije. Dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. Ra no, Bonnie, no. Dwa, trzy. Fryderyk. Raz, dwa, trzy. Freddy, stój tam. No. Uuu, nienawidzę tego. Raz. Freddy, elo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to fajnie.
Wow. Ale ryzyko. Prawie zdjąłem maskę, świetnie. Tylko to i Chica. Git. Dobra, Freddy, nie wiem skąd on się tu wziął. Dobra, Bonnie, ale też zdążyłem. Ale zakłócone. Szybko mam idź. Wait, znowu to samo. Raz, dwa i trzy. Dobrze idzie. Dobra, tu przeżyję, ja tu przeżyję to na stówę. Raz, dwa i trzy. O, fajnie, przyjaźnie. No, Foxy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zdążyłem. Zdążyłem. Raz, dwa. Dobra, elo. Cieka w ogóle nie mam. Jakoś z przodu. Raz, dwa i trzy. Jest piąta. Wow, stres. Błagam, nie jumpscaruj. Ja zdążyłem.
Raz, dwa, i trzy, i cztery, i pięć. Nie żałuję, bo co, mam, mam baterię. Mam baterię, stać mnie na tyle. To byłem se trochę. Dobra. Yes! A, i w challenge też potrzebowałem trzydzieści jeden minut nagrywania. Może wam to gdzieś wkleję. Jeszcze. Ech, challenge wtedy. E, czy będzie szósta noc? Siódma? Nie mam zielonego pojęcia, wątpię. jedenastego grudnia. Wait a minute, bo ja ostatni film z Five Nights z FNAFa jeden też był jedenastego grudnia, bo nagrywałam to jedenastego grudnia. Dzisiaj też był jedenastego grudnia, nagrywam to nie jedenastego grudnia, a czternastego stycznia. Wiecie co mówię? Nie, nie będę. Please, please press and hold delete to resell all data, że zapisy? Nie, nie będę tego robić. Eee, szósta noc. To może kiedy indziej, ale odpalę sobie ją, aby przegrać na samym początku. Pozdro jakby. No po prostu, żeby marionetka mnie zabiła.
Hello, hello. Uh, what on earth are you doing there? Uh, didn't you get the memo? Uh, the place is closed down, at least for a while.
Ja, marionetka, elo.
Someone used one of the suits. We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now none of them are acting right. Listen, j- just finish your shift. It's safer than trying to leave in the middle of the night.
No, elo, marionetka.
Uh, we have one more event scheduled for tomorrow, a birthday.
Pożegnamy się z marionetką. No, dokładnie. I to będzie na tyle w dzisiejszym filmie. O. Cześć, jestem Frediego. No i widzimy się w następnym odcinku, który nie będzie zaprosić. Może w inny FNAF, może shortsy będą przez jakiś czas, a może cokolwiek innego, nie wiem. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!